Tekst manny na 8 sierpnia. Do któregokolwiek domu wejdziecie, najpierw mówcie, pokój temu domowi. Jeśli będzie tam syn pokoju, spocznie na nim wasz pokój, a jeśli nie, wróci do was. Ewangelia Łukasza, rozdział 10, wersety 5 i 6. Komentarz parauzyjny. Każdy robotnik w obecnym żniwie powinien zwrócić baczną uwagę na instrukcję Pana zawartą w tych wersetach. Gdziekolwiek udają się przedstawiciele Pana, powinien iść z nimi pokój, a nie walka, zamieszanie, wrzawa czy kłótnia. Prawda oczywiście okaże się mieczem, który wzbudzi opozycję, lecz to prawda powinna spowodować opozycję oraz podział, a nie jakakolwiek niegrzeczność czy nieuprzejmość w słowie lub czynie ze strony przedstawicieli Pana. Istnieje wiele rzeczy irytujących ludzi w obecnych gorączkowych czasach, lecz wszyscy, którzy przyjęli prawdę, powinni także przyjąć jej ducha, opowiadając pokój przez Jezusa Chrystusa. Reprint numer 3346. Komentarz epifaniczny. Pan zawsze przygotowuje dla swoich sług serdeczne powitanie ze strony tych rodzin, przez które pragnie, by byli przyjęci. Gdziekolwiek jego słudzy nie są mile widziani, tam on nie poczynił dla nich przygotowań i dobrze byłoby, gdyby poszli dalej. Gdziekolwiek się udają, mają przejawiać ducha Pana, przygotowani do udzielania duchowych błogosławieństw daleko przewyższających te ziemskie, jakie sami otrzymują. Jeśli ich błogosławieństwa nie są pożądane ani oceniane, niech odejdą, zadowalając się myślą, że gdzie indziej jakaś godna rodzina oczekuje na ich przyjście. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, SNPD. Pierwsza Samuelowa, rozdział 25, wersety 6 i 17. Powiedzcie, żyj i ty w pokoju, pokój twojemu domowi i pokój wszystkiemu, co do ciebie należy. Teraz zatem wiedz o tym i zastanów się, co zamierzasz zrobić, bo nieszczęście naszego Pana i całego jego domu jest postanowione, a on jest zbyt niegodziwy, by dało się z nim porozmawiać.
Izajasza rozdział 9 werset 6. Rozszerzaniu się władzy i pokoju nie będzie końca na tronie Dawida i nad jego królestwem, aby je utrwalić i aby je oprzeć na prawie i sprawiedliwości, odtąd aż na wieki. Dokona tego żarliwość Pana zastępów. Rozdział 57 werset 19, stwarzając owoc warg, pokój. Pokój dalekiemu i bliskiemu, mówi Pan, i ja go uleczę. Ewangelia Mateusza rozdział 10 wersety od 11 do 13, a do któregokolwiek miasta lub wioski wejdziecie, wywiedzcie się, kto jest w nich godzien, i tam pozostańcie, aż wyjdziecie. Wchodząc zaś do domu, pozdrówcie go. I jeśli ten dom jest godzien, niech spocznie na nim wasz pokój, a jeśli nie jest godzien, niech wasz pokój powróci do was. Psalm 35 werset 13, a ja, gdy oni byli chorzy, odziewałem wór, upokarzałem duszę postem i moja modlitwa powracała na me łono. 1 Koryntów rozdział 9 wersety od 4 do 7, czy nie mamy prawa jeść i pić? Czy nie mamy prawa brać z sobą siostry, kobiety, jak i pozostali apostołowie i bracia Pana oraz Kefas? Czy tylko ja i Barnaba nie mamy prawa nie pracować? Kto kiedy pełni służbę żołnierską na własny koszt? Kto zasadza winnicę i nie je jej owocu? Albo kto pasie stado i nie spożywa mleka ze stada? 1 Tymoteusza rozdział 5 werset 18, gdyż Pismo mówi, młócącemu bydlęciu nie zawiązuj pyska, oraz, godzien robotnik swojej zapłaty. Ewangelia Łukasza rozdział 19 wersety od 5 do 9, gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i powiedział do niego, Zacheuszu, zejdź prędko, gdyż dziś muszę być w twoim domu. Zszedł więc prędko i przyjął go z radością. Gdy wszyscy to zobaczyli, zaczęli szemrać i mówić, przyszedł w gościnę do grzesznego człowieka. Zacheusz zaś stanął i powiedział do Pana, Panie, oto połowę mojego majątku daję ubogim, a jeśli na kimś coś wymusiłem, oddaję poczwórnie. A Jezus powiedział do niego, dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, ponieważ i on jest synem Abrahama. Dzieje apostolskie rozdział 10 werset 36, co do słowa, które posłał synom Izraela, głosząc Ewangelię o pokoju przez Jezusa Chrystusa, On to jest Panem wszystkich.
2 Koryntów rozdział 5 wersety od 18 do 20, a wszystko to jest z Boga, który nas pojednał z sobą przez Chrystusa i powierzył nam posługę pojednania, jako że Bóg w Chrystusie świat z sobą pojednuje, nie zaliczając im ich upadków, i zlecił nam słowo pojednania. W miejsce Chrystusa niesiemy więc poselstwo, jakby samego Boga, który przez nas wzywa. W miejsce Chrystusa błagamy, dajcie się pojednać z Bogiem. Efezów rozdział 2 wersety 2 i 3, w których niegdyś żyliście według wieku tego świata, według zwierzchnika władzy powietrza, ducha, który teraz działa w synach nieposłuszeństwa, wśród których i my wszyscy postępowaliśmy niegdyś w żądzach naszego ciała, spełniając pragnienia ciała oraz myśli, i byliśmy z natury dziećmi gniewu, tak jak pozostali. Rozdział 5 werset 6. Niech was nikt nie zwodzi pustymi słowami, bo z ich powodu gniew Boży przychodzi na synów nieposłuszeństwa. 2 Tesaloniczan rozdział 3 werset 16, a sam Pan pokoju niech wam da pokój zawsze i we wszelki sposób. Pan niech będzie z wami wszystkimi. 2 Koryntów rozdział 2 wersety 15 i 16, że jesteśmy zapachem Chrystusa dla Boga wśród tych, którzy dostępują zbawienia, i tych, którzy giną. Dla jednych jest to woń śmierci ku śmierci, dla drugich woń życia ku życiu. A do tych spraw kto jest odpowiedni? Pieśni 275, 23, 170, 107, 139, 179, 303. Wiersze Brzasku, 141, Ścieżka sługi w dzień odrzucenia. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5979. Tekst manny na 8 sierpnia. Do któregokolwiek domu wejdziecie, najpierw mówcie, pokój temu domowi. Jeśli będzie tam syn pokoju, spocznie na nim wasz pokój, a jeśli nie, wróci do was. Ewangelia Łukasza rozdział 10 wersety 5 i 6. Pytania, jakimi były doświadczenia tego tygodnia związane z tym tekstem? Jak zostały przyjęte? Jaki był ich wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.